Zapomniałam, że cię tu nie ma.
Siema Szymi, co ty tu robisz?
Siema, siema. Czekam. Czekam na klientów. Czekam na asekurację kogoś. Nie ma.
Powodzenia. Oby szybko.
Bye.
Jesteście tu ze mną? Czy są tu wszyscy? Jedziemy. And 1, and 2, and 3, and 5, and 5, and more. I jeszcze, i dawaj, i jeszcze, i w lewo, i w prawo, come on! I jeszcze.
Karolcia, zapowiesz mi ABS-ki?
Robi się.
Uwaga! Wszystkich chcących wyrzeźbić mięśnie brzucha zapraszamy na krótkie zajęcia ABS z trenerem personalnym. Spotykamy się za 5 minut w strefie wyznaczonej do treningu.
Zapraszam serdecznie na ABS-y. Zapraszam wszystkie panie na ABS-ki. Zapraszam wszystkich chętnych na trening mięśni brzucha. Wszyscy, tak? Okej, zaczynamy. No to pierwsze ćwiczonko, moi drodzy. Hop! I spięcia. Drugie ćwiczonko. Nożyce pionowe. Okej, dziękuję. Było ekstra. Do zobaczenia. Piąteczka, hop, piąteczka, hop, cześć.
Szymciu. Szymciu.
Co jest, co jest, co jest?
Wstawaj, wstawaj, co robisz?
Siłownia otwarta? Treningi, prowadzenia?
Nie, spokojnie, spokojnie.
Quick ABS-y, już, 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 już.
Nie, nie, spokojnie, spokojnie. To jeszcze nie teraz. Nie, śpi. Poczekaj. Już niedługo, Szymon.
Mam nadzieję, że już niedługo zobaczymy się na siłowni.
Do zobaczenia.
Czekamy na was!